Już czas.
No.
Forsę będzie dawał. Ha!
Nek forsę, przecież czas.
A czas to?
Pieniądz.
No, ale to ładnie zaelewaluował.
A. No. Elewacja zdobi człowieka.
A człowiek zdobi elewację. A?
Hmm? Twój rewers w ratuszu.
No.
Trochę to za skomplikowane.
Nie. Wiem, że tyłem masz. Że twój tył jest w ratuszu, a przód jest na deptaku.
Aha, tyłem.
Tyłem. To będzie tyłem.
No ale to jak głosować? To... Tak?
No, będzie. To a co, ty będziesz głosował, czy on będzie głosował?
Patrz. Wezmą we dwóch i zbudują wielki teren.
No a co, no młodzi, silni są, zdrowi, wezmą łopaty, wezmą te kilofy, wezmą cement i zbudują.
No ale we dwóch?
Na ilu widzisz?
No dwóch, no ale to ze 2 miliony będzie kosztowało. To oni za swoje?
No to się złożą po milionie.
A. O! Patrz. Ten powinien pomóc tamtym w budowie.
No ale co myślisz, że forsę dołoży?
Nie. On ma dużo mięśni na utrzymaniu.
O.
Ale silny.
No ale to musi odżywiać to wszystko, on to...
Mógłby. Ale wiesz, ile worków cementu by przeniósł?
No ale odżywiać. Patrz. Nasza tożsamość w naszej przyszłości, że nasze dowody będą w naszej przyszłości szybciej wyrabiane. Będzie szybciej, rozumiesz?
A to dobrze, bo ja już na rejestracyjny czekam 2 miesiące.
No ale tobie zabrali.
No ale czekam. To będzie szybciej.
No. No to będzie w przyszłości.
Aha.
A patrz, jaki taki ładny ten.
O! No.
Ja to bym się z nim na kolację umówił, taki ładny.
A ile ma włosów?
No ma włosy, bo ładny, no.
No.
Ładnemu to nawet na drucianym płocie ładnie.
No. No ładnie.
No ładny, no ładny, no.
Też z tyłu.
Filip! A patrz jaki...